Wiele możliwości czynienia dobra na świecie. Co roku nasza szkoła organizuje różne formy pomocy potrzebującym, m.in. zbiórki kart dla zwierząt ze schronisk, materiałów podstawowych, szczoteczek do zębów, kosmetyków, okularów czy produktów żywnościowych.
Społeczność Szkoły Podstawowej w Sierakowie od 15 lat angażuje się aktywnie w wsparcie chłopców z misji KAP, która mieści się w Namugongo w Ugandzie. Celem naszych działań jest poznanie pracy wolontariuszy w Ugandzie i codziennego życia podopiecznych ośrodka.
W dniach 23-29 października 2023 roku w ramach Dni Adopcji na Odległość przygotowaliśmy wystawę poświęconą wolontariuszom na misjach.
Między innymi dr Wandzie Błeńskiej pochodzącej z Poznania, która służyła trędowatym w Ugandzie, ojcu Marianowi Zelasko pracującemu niegdyś w Indiach, Helence Kmieć, która pomagała w ośrodku misyjnym w Boliwii.
Zapytacie, na jakie cele przeznaczone są zebrane pieniądze? Chłopcy w Namugongo pochodzą z bardzo biednych rodzin. Pieniądze te przeznaczone są na opłacanie czesnego dla uczniów szkoły podstawowej, na przygotowanie pełnowartościowych posiłków, zakup przyborów szkolnych, odzieży oraz pomoc medyczną. Udało się zakupić dwa autobusy, dzięki którym możliwe jest dotarcie chłopców do szkoły i przedszkola.
Chłopcy na terenie ośrodka śpią, opiekują się zwierzętami, uprawiają ogród, gotują. Tylko w soboty, gdy nie idą do szkoły, mogą pograć w piłkę.
Czyńmy dobro! Kiedyś pewien mędrzec powiedział: okazje do udzielenia innym wielkiej pomocy zdarzają się rzadko, ale okazje do dobrej pomocy pojawiają się codziennie.